Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami, maseczka mi się odkleja, o 6:18 i zapraszamy na ostatni vlogmas numer 24. U nas tak, Łucja się bawi z pieskami na podłodze. Tak, jest szaleństwo, jeszcze w piżamie, a mamuśka już tu zaczyna przygotowania do świąt. Dobra, tu jarzynki ugotowane, tu jaja ugotowane, tu się gotuje barszcz, na razie tyle.
A jutro tu.
A jutro ostatnie, tak.
Sernik na święconka.
Tak. Jutro, tak. No, wyciągaj.
I święty Mikołaj.
I jutro święty Mikołaj przyjeżdża, tak. Okej, czyli mogę czytać przedostatni wierszyk w tym roku? Tak. Kończymy kalendarz, dzieci, czy wy rozumiecie? Tak. Dobra, no to skupiamy się. Czy już każde z Was pamięta, że już jutro mamy święta? Więc szykujcie sukienki i spodnie, by wyglądać całkiem modnie. By ubierać się pięknie świątecznie, to czyste skarpetki ubierzcie. A dziś, koleżanko i kolego, to one chowają coś nowego. Hej, stwierdziłam, że a co? Co z tego, że dzisiaj są przygotowania do świąt? Ja też mogę dzisiaj wyglądać lepiej, nie muszę być jak kocmołuch gotująca. Zakręciłam sobie co dziesiąty włos, ale że rozczesałam, to wygląda, jakbym kręciła wszystkie włosy. Ubrałam sobie taką mega wygodną bawełnianą sukienkę i zaraz zabieram się za robotę. Przygotowałam już tu wszystko do sałatek, do sałatki tej śledziowej, do sałatki z marynowanymi pieczarkami i do sałatki jarzynowej, ale jeszcze chwilę do Was pogadam i dopiero wtedy zawołam dzieciaki, bo dzieciaki razem ze mną chcą jajka bić, w sensie obierać, wiecie, bo już je ugotowałam i kroić razem ze mną do sałatki, więc będę to robiła razem z dziećmi. Ja już tak naprawdę ugotowałam barszcz, wystarczy go, ja go zostawiam tak na cały dzień i całą noc, tylko do zimnego muszę go wynieść. I jutro wywar z grzybów do niego doleję i jutro już będziemy go doprawiać tak na 100%. Rybę wyciągnęłam, właśnie mi się rozmraża, zaraz będę smażyć, a potem przekładać tymi jarzynkami, żeby była ryba po grecku. No i co, zaraz usmażę naleśniki, zrobię farsze do krokietów i pozawijam w te naleśniki, a jutro je będę obsmażać jako krokiety. No i te trzy sałatki musimy dzisiaj wykonać. No i słuchajcie, tak naprawdę patrząc na moją listę, to bardzo dobrze mi wszystko idzie.
Tak jak mówię, wszystkie ciasta zrobione, te jarzynki. No dzisiaj mam tak, postawić barszcz zrobione, 3 sałatki, no to w trakcie, usmażyć ryby, farsz do krokietów i naleśniki. Wieczorem karp do mleka i wyciągnąć wywar z grzybów i prasowanie. No i zmieniłam koncepcję. Słuchajcie, biały obrus wyczyściłam sobie, wiecie, żeby był mega biały. Przygotowałam do prasowania, pokrowce na krzesła i tak dalej. Ja tak teraz patrzę i mówię, taki piękny. W tamtym roku mieliśmy na stole taki biały obrus w czerwono-zielone wzory, w laseczki takie cukrowe, jak kupiłam w Sinsay. Więc stwierdziłam, że ten z H&M-u nie był w tamtym roku i będzie w tym. Ten cały wiglaki, taki gruby jak lniany, on taki jest piękny. A ja mam całą zastawę stołową białą i będzie pięknie się prezentowało, więc zakładam ten obrus wiglaki. Muszę schować ten biały z powrotem do szafy, a ten wiglaki będę prasowała. Ale to sobie w międzyczasie, słuchajcie, dzisiaj tak na spokojnie. Wydawało mi się, że będę miała taką charówę, ale jest mega spokojnie i myślę, że jak już teściowa moja przyjedzie o 14, to już wszyściutko będzie porobione, posprzątane. Zobaczymy, jak będę mieć siłę, to pójdę jeszcze dzisiaj na trening. A wiecie, co piję w ogóle? Nie, nie kawę, nie, nie herbatę, kole zero. Miałam taką ochotę, w ogóle wszystkie dźwięki to tak, Ignacy gra w jakąś grę na komputerze, Łucja ogląda Blue i lepi sobie z ciastolinę. Stąd te dźwięki, a mąż coś tam robi jeszcze w piwnicy, zanim pójdzie do pracy. Dobra, to tyle. Ja już nie przedłużam, wołam dzieciaki i zabieramy się do roboty, a Was zapraszamy do obejrzenia tych przebitek, bo pewnie jak Wy to oglądacie, to już oglądacie w święta, bo wątpię, kto ma czas tak rano, no chyba że tak z samego rana, nie? Ja wtedy też mam czas, z kawą sobie siedzę. No ale dobra, trzymajcie się cieplutko i nie zacharujcie się. Chociaż wy jak to oglądacie, to jest dzień wigilijny, ale mimo wszystko się nie zacharujcie. Dobra, dobra, nie gadam.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Ok, krokiety przygotowane, pozawijane. Jutro będę je, no wiecie, maczać w jaju i smażyć, ale zaraz Wam powiem, jakiej panierce będę obtaczać właśnie te krokiety. Taki mały trik, słuchajcie, zamiast używać bułki tartej, co się robi najczęściej w jajku, w bułce tartej, albo tak jak ja w jajku i w mielonych płatkach kukurydzianych, to mieszam pół na pół tym razem płatki kukurydziane z grana padano, serem tartym takim, zaraz Wam pokażę. O, taki ser. Ja ten ser trę na takiej tarce z takimi mega drobnymi oczkami. Wiecie, jak na przykład się na wierzch parmezan ściera, to właśnie tak ścieramy ser i do tego mieszamy płatki kukurydziane zmielone i obtaczamy w tym krokiety. Są wybitne. Oczywiście kalorii mają milion, ale kto by w święta liczył kalorie? Kalorie w święta się nie liczą. Proszę, nie krytykujcie mnie za moją deskę, jest tak obrzydliwa. Stwierdziłam właśnie, wyciągam ją raz na dwa razy w roku i stwierdziłam, że pora zmienić już na nową, więc muszę kupić sobie nową deskę. Prasuję taki piękny obrus tutaj na stolik. Słuchajcie, wszystko zrobiłam, wszystko co planowałam. Pogotowane, mam gotowe krokiety, gotową rybę po grecku, znaczy krokiety jutro do podsmażenia, ale to już gotowe. Rybę po grecku, 3 sałatki, barszcz ten przygotowany, więc naprawdę my już możemy świętować. I jest godzina pół do pierwszej. A ja już, słuchajcie, wszystko zrobiłam. Jeszcze moja teściowa nie zdążyła z domu wyjść i do nas, żeby się zabrać. A ja już wszystko skończyłam. Mega jestem szczęśliwa, ale mam fajnych pomocników, bo mi dzieciaki we wszystkim pomagały. Posprzątały też swoje pokoje, poza tym, że przy sałatkach mi pomagały. No i co? A jeszcze dodatkowo, słuchajcie, robię chleb. Chleb mi się właśnie piecze w piekarniku, bo stwierdziłam, że świeży chlebek się przyda i zrobiłam jeszcze naleśniki z dżemem, bo dużo posmażyłam tych naleśników dzisiaj do krokietów, więc obiad dzisiaj na słodko, <laughs> naleśniki z dżemem po prostu. No i tyle. I teraz prasuję sobie obrusy. Miałam tak naprawdę robić to wieczorem, ale że już wszystko skończyłam, no to na co mam czekać? Wyprasuję obrusy, poukładam je na stół i idę kończyć sprzątanie. Czyli już tak zmieść podłogi muszę, umyć te podłogi, lodówkę muszę przetrzeć, bo ją wypalcowałam jak robiłam. I tyle, więc na pewno dzisiaj zrobię trening, bo mam, długo się to prasuje, tak, wiecie co, ja przyniosę sobie taki krochmal, troszkę mi to ułatwi robotę. To nawet nie krochmal, ja tak mówię krochmal, zawsze na to mówię krochmal. To jest dokładnie, już Wam powiem, co preparat ułatwiający prasowanie. I jest naprawdę super i ciągle o nim zapominam, a teraz właśnie, że tak ciężko mi idzie prasowanie tego obrusu, to sobie przypomniałam. Dobra, i co jeszcze chciałam powiedzieć? Ja zrobię na pewno trening, bo mam na niego czas, wezmę sobie taką porządną kąpiel i dzisiaj, słuchajcie, przykleję sobie paznokcie, bo stwierdziłam, że mogłabym to robić oczywiście jutro, natomiast jutro już te paznokcie mi w niczym nie będą przeszkadzać, bo żeby coś podsmażyć, to już żadna robota tak naprawdę. No i Koniec, jestem gotowa do świąt. Na pewno wieczorem jeszcze zasiądę, żeby z Wami chwilkę pogadać o vlogmasie, który już mija. Teraz oglądacie ostatni i w ogóle to jest niesamowite, jak to szybko przeleciało. Chociaż dla mnie ten vlogmas był bardzo, bardzo intensywny i ja z przyjemnością pod każdym względem odpocznę, powiem Wam. Więc mega, mega się cieszę, że to już kończy się ten rok, że tak naprawdę to już jest końcówka, że to już te święta, na które tak długo czekaliśmy, że to wszystko już się dzieje. Bardzo się cieszę, jest wszystkim nam potrzebny odpoczynek, bo zarówno dzieciakom, mi i mężowi, no na mega, na mega jest nam to potrzebne, więc bardzo, bardzo się cieszę. Ze spotkań rodzinnych się cieszę, ale również się cieszę właśnie z tego, że będę mieć czas dla siebie. I właśnie to Wam chciałam dzisiaj przypomnieć. Pamiętajcie, że święta są oczywiście od spotykania się z bliskimi, od spędzania czasu z najbliższymi, ale święta są też dla nas, żeby o sobie też pamiętać. Wiecie, o co chodzi? No. I nie pierwszy dzień świąt tam, to, tu, to, to. Ja mam tak, Wigilia jest dla nas właśnie typowo, pierwszy dzień świąt mamy spotkania, drugi dzień świąt poranne, gości porannych, a do wieczora leżymy i jesteśmy sami dla siebie i każdy może robić co tylko chce. Znajdźcie taką chwilę w trakcie tych świąt. Dobra, zobaczcie, jaki piękny. To mojej teściowej, ona mi kiedyś podarowała ten obrus. Dobra, ja ubieram w obrusy i widzimy się później. Chlebuś gotowy. Zobaczcie, jak chrupie. Tam dodatkowo tłuczą się kulki w suszarce bębnowej. Teściowa mi takie kulki dała, żeby się pranie nie plątało i one taki hałas robią. Ale chlebuś chyba słychać. Mimo wszystko. O, jakie mam ładne palce. Dobra, słuchajcie, ja już skończyłam wszystko. Jeszcze świąteczne szmatki powiesiłam. Tu mamy obrusik, tyle że tutaj jeszcze są naleśniki z dżemem poprzykrywane, więc tak sobie po prostu stoją, ale już jest obrusik. W salonie mamy pokrowce, mamy obrus, oczywiście komputer stąd zniknie. No i o, tak się prezentuje w tym momencie stół. I jeszcze dodatkowo błyszczący kącik. Muszą tu być owoce, po prostu nie mam gdzie ich już upchać, no ale jest, jest. No dobra, moi najukochańsi, najcudowniejsi widzowie, przyjaciele po drugiej stronie ekranu. Chciałam Wam podziękować. Przyszłam tutaj już tak naprawdę po wszystkim, po zrobieniu wszystkiego, po dokończeniu wszystkiego, na co na dzisiaj sobie zaplanowałam. Jedna rzecz mi została, umycie łazienki, ale to ja już poczekam, aż wszyscy się wykąpią i też ją umyję tak z grubsza, dlatego że jutro też wszyscy będą kąpiele przed jeszcze, wiecie, zasiądnięciem, tak się mówi? Przed tym, jak usiądziemy do stołu, każdy będzie chciał się umyć, to chciałam powiedzieć. Więc wtedy jeszcze tak konkretnie umyję tą łazienkę. Znaczy, dobra, Dość, dość o łazience. Muszę umyć łazienkę po prostu. Idę robić trening, ale stwierdziłam, że ja nie będę się już odzywała tutaj taka rozmemłana. Chciałam po prostu pożegnać się z Wami i bardzo podziękować. Przede wszystkim podziękować, nawet nie żegnać się, tylko podziękować. Za to, że byliście w tak naprawdę ogromnej ilości. Za Wasze komentarze, za Wasze słowa wsparcia, kiedy u mnie było źle, za słowa otuchy, kiedy naprawdę coś mi się sypało i wydawało mi się, że już sobie nie poradzę, bo ten dzień jest taki kiepski. Czytałam później komentarze i myślałam sobie, matko, jak fajnie, że mam takich widzów. Jestem naprawdę niezmiernie Wam wdzięczna za każdego kciuka w górę, za każdy komentarz, za to, że byliście, że oglądaliście, że czekaliście na ten mój vlogmas jak na otwarcie okienka w kalendarzu adwentowym, że pisaliście do mnie, że tak miło jest ze mną przygotowywać te święta, że dzięki mnie czujecie tą magię, że jestem pozytywna i pozytywnie Was nastawiam. Dla mnie to są najważniejsze słowa, a już w ogóle takie komentarze to pierwszy raz w tym roku się trafiały, typu, i naprawdę było ich kilka, tylko twój vlogmas już oglądam. Zrezygnowałam z tamtej, z tamtej i siamtej, oglądam tylko ciebie. To jest po prostu, nie jest aż takie wow, myślę, Boże, u mnie nie ma nic nadzwyczajnego i myślę, że wy właśnie to doceniacie. Że u mnie jest ta po prostu normalność, życie codzienne. Jestem matką, żoną, chodzę do pracy, sprzątam, zajmuję się dziećmi, czasami mam gorsze dni, czasami lepsze i wy mi w tych dniach towarzyszyliście. Nie powiem, że zawsze było łatwo, bo oczywiście poza kamerą dzieje się też dużo innych rzeczy. Poza kamerą ja jeszcze siedzę i te filmy montuję, czy mi się tego chce, czy mi się tego nie chce, bo się zobowiązałam do tego vlogmasa, ale cieszę się, że spięłam tyłek i że zrobiłam to dla siebie samej nawet. Nie tylko dla Was, tylko dla siebie samej. Jestem z siebie dumna, jestem z Was dumna, że Was tyle było. Dziękuję Wam serdecznie. No i z mojej strony najważniejsza kwestia. Chciałam Wam życzyć wesołych świąt. Nie chcę, żeby to było takie oklepane słowa wesołych świąt, bo jest już oklepanym słowem, ale ja Wam naprawdę życzę wesołych świąt. Życzę Wam tego, żebyście mieli powody do uśmiechu jak najczęściej, żeby było jak najmniej zgryźliwych ciotek przy stole, czy kogokolwiek tam innego. Żebyście ładnie mogli odpowiedzieć na jakiś chamski komentarz przy stole, jakąś ciętą ripostą. Żebyście nie brały do siebie uwag kogoś tam z rodziny, bo wiem, że takie rzeczy się dzieją właśnie przy stole, gdzie spotyka się wielka rodzina. Życzę Wam tego, żebyście mogli spędzać te święta z tym, kim macie ochotę je spędzać. Życzę Wam tego, żebyście mogli wspominać tych, których już z nami nie ma, właśnie same przemiłe sytuacje spędzone z nimi, kiedy oni jeszcze byli na świecie. Nie wiem, powiedziałam masło maślane, ale mam nadzieję, że zrozumieliście. Życzę Wam tego, żebyście byli uśmiechnięci przez całe święta. Oczywiście i zawsze, ale teraz mówimy tylko o świętach. Żebyście jedli same pyszne rzeczy, żebyście mieli powody do radości, powody do uśmiechu, powody do dzielenia się z innymi tą radością, żebyście naprawdę były zadowolone pod każdym względem z tych świąt i z tego okresu, który spędzacie.
No, tyle ode mnie. Miłości Wam życzę. Miłości, uśmiechajcie się, cieszcie, patrzcie na świat przez różowe okulary. Szklanka jest zawsze do połowy pełna, a nie do połowy pusta. Pamiętajcie. I naprawdę, jak dzisiaj jest źle, jutro będzie lepiej. Będzie lepiej. I trzeba tak myśleć, trzeba się tak nastroić na to, a święta są tylko raz w roku, więc szkoda czasu na kłótnie, szkoda czasu na waśnie, szkoda czasu na obrażanie się, na taką analizę, a może źle wyglądam, a może nie powinnam tam iść, a naprawdę róbcie to, co czujecie i pamiętajcie, tak jak powiedziałam już dzisiaj przy prasowaniu, że święta są dla Waszych bliskich, ale święta są też dla Was. Znajdźcie ten czas, żeby przeczytać książkę, na którą ciągle nie macie czasu, obejrzeć serial, na który ciągle nie macie czasu, pomalować paznokcie albo po prostu zrobić sobie drzemkę, zjeść ten kawałek ciasta nie w biegu, tylko leżąc po prostu gdzieś. Spędźcie ten czas tak, jak lubicie najbardziej, a może aktywnie, powspinajcie się w góry, pojeździcie na nartach, pobiegajcie, pospacerujcie. Niech każdy spędzi te święta tak, jak o nich marzy. Tego Wam życzę z całego serca. Jestem mega wzruszona, że to już koniec i taka natchniona bardzo pozytywnie dzięki Wam. Dzięki Waszym komentarzom, dzięki Waszej obecności. Dziękuję Wam pięknie za ten rok. Myślę, że jeszcze w tym roku się przyjdę tu, ale to nie jest takie pewne. Dziękuję. Po prostu bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. I cieszę się, że ja mam dla kogo tutaj być. Wesołych świąt. Trzymajcie się cieplutko. Pa, ale się wzruszyłam. Ach, kochani, ale zapomniałam nie dość, że pokazać wczoraj kalendarz adwentowy, to jeszcze dzisiaj bym zapomniała. Otworzyłam, słuchajcie, 22 z wczoraj i 23 z dzisiaj, no ale dodatkowo 24 mamy Pumex. Gąbkę do mycia, mydełko i Pumex, natomiast jeszcze Essence nie otworzyłam, zaraz znajdziemy. 22 z wczoraj, bo 24 nie zobaczycie, bo mnie tu nie będzie. 22 to jest... W 22, słuchajcie, była penseta i to jaka ładna, brokatowo-różowa, śliczna. Dobra, szukamy 23, 24, widzę, ale 23, o jest tu, całkiem spore okienko, nawet bym powiedziała, że wielkie. Paznokci jeszcze nie zrobiłam, więc tak. Ale wszystko przede mną jeszcze dziś. Dobra, rwiemy już płatki pod oczy. Kocham płatki pod oczy. Zaraz je wsadzę do lodówki i jutro je nałożę na 100%. Uwielbiam płatki pod oczy. To jest mój must have. Nieraz mnie we vlogmasie widzieliście z płatkami pod oczy. Dobra, i ostatnie okienko. Powinno być najważniejsze. Pomadka błyszczyk. No ja błyszczyków nie używam, ale wiem, kto się z błyszczyka ucieszy, więc to powędruje na prezent, ale mamy błyszczyk. Ładnie wygląda. No i to tyle, kochani. Pa!